Dobra, trzeba się wziąć za mistrzowskie wyzwanie. Witam was bardzo wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam was do odcinku Mistrzowskie Wyzwanie, czyli Chodź Pograjmy. Oczywiście na samym wstępie zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, do zostawienia łapeczki w górę, aby być na bieżąco. Oczywiście poprzednie odcinki były troszkę opóźnione, no ale mam nadzieję, że nic się nie stało, a chciałem po prostu, żeby każdy odcinek był no może nie regularnie, ale żeby każdy odcinek był tutaj na kanale, żeby nie pomijać żadnego odcinku, bo jakby nie patrzeć, wkładam w to serce i no i tak naprawdę pracę, a lubię to robić, dlatego nie chciałem, żeby opuścił jakikolwiek odcinek, dlatego ostatnio na kanale widzicie odcinek codziennie, więc mam nadzieję, że będzie to fajna rekompensata, mam nadzieję, że będziecie ze mną na bieżąco. Już niedługo oczywiście odcinki również z kolekcjonera, jeżeli chcecie, no to zapraszam oczywiście nadrobić stare odcinki. Może niedługo wejdą jakieś shortsy. Mam nadzieję, że będziecie ze mną na bieżąco i będziecie tutaj aktywnie komentować, bo oczywiście każdy wasz komentarz biorę pod uwagę, jak ostatnio Mikołaja, on się ucieszył, zresztą bardzo się z tego cieszę, ja również. Więc komentujcie, jakim zadymiarzem chcielibyście, żebym zagrał następny cały odcinek. Poprzedni odcinek był poświęcony MZ dla Mikołaja. Powtarzam to, bo takie komentarze i aktywność liczę, na taką aktywność liczę, więc możecie wbić i napisać, jakim zadymiarzem mam zagrać w następnym odcinku. Oczywiście cały dzisiejszy odcinek poświęcamy na zdobycia jak najwięcej winów. Wyzwanie mistrzowskie oczywiście, jak najbardziej, więc zapraszam was na serdecznie na ten odcinek. Kurczę, jak zwykle na samym wstępie się rozgaduję, tak aby byście byli na bieżąco i żebym wysłał. Ja lubię rozmawiać w ogóle, ja chyba powinienem zatrudnić się w jakimś radiu albo coś, bo kurczę, nawijam, nawijam, bo uwielbiam rozmawiać, albo może, nie wiem, nagrywać jakiś podcast, żeby w końcu jakieś słowa mi się skończyły, bo ja najlepiej lubię rozmawiać, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza i że zostaniecie ze mną tutaj i że nasza armia się powiększy. Mamy już ponad 530 subskrypcji, więc mam nadzieję, że będziemy sięgnąć gwiazd i tą pierwszą tysiaczka wbijemy bardzo szybko. Musicie mi przypomnieć, żebym następnym razem, kurczę, muszę sobie sam pamiętać, żeby dać efekty do gry. Słuchajcie, no to co? No to mamy tutaj nowego skina, jeżeli chodzi o Bo. Ostatnio średnio nam poszło, ponieważ no niestety tutaj zasięg nam nie domagał, ale oczywiście grałem tutaj nagrywając ekran. No i zobaczymy, jak nam pójdzie w pierwszym meczu mistrzostw w wyzwaniu mistrzowskim. Gramy sobie bo nowym skinem, którego ostatnio zdobyliśmy. Jeżeli nie wiecie, no to możecie wbić sobie oczywiście na kanał. Fajnego spraya użyłem akurat pod mistrzostwa, no i zaczynamy grać. To jest oczywiście tryb nagroda, jak na razie bardzo fajnie nam idzie. Zresztą może obniżę trochę kamerkę, abyście zobaczyli tak naprawdę, ile tutaj jest, jakie jest wojna gwiazdek, bo tu mamy 6 kontra 10 już niestety, 12 gwiazdek przeciwników. No i niestety niebieska gwiazdka jest po stronie przeciwników. Nasz Edgar tutaj użył hiperdoładowania i zdobył te gwiazdki razem z niebieską. Jest aktualnie 15 do 12. No i lecimy dalej. Tutaj było bardzo blisko oczywiście wygrania, a jest tak naprawdę końcówka. Jest no niestety wygrali, ponieważ Dynamike mnie tutaj zablokował. No i wygrali <laughs> pierwszy mecz przegrany. Oczywiście, jak już mówiłem, pierwsza porażka, a można maksymalnie 4 porażki. W pierwszym meczu już porażka. No niestety, mam nadzieję, że odkujemy, odbijemy i będziemy jak najwięcej tutaj zwycięstw. Przypominam, że w Brawl Stars wyzwanie mistrzowskie można mieć 15 winów. Na razie mamy 0 i 1 przegraną, także nie zaczynamy za dobrze, ale próbujemy się odbić. Tym razem wybrałem sobie Edgara. Mówię, jeżeli Edgar jest taki mocny i mam go naprawdę na hiperdoładowaniu, to może nam tutaj coś pomoże. No to co? No to zaczynamy wojnę. Tutaj schował się w krzaki. Edgar do mnie przyleciał, no i niestety zginąłem. Tutaj próbowałem się wbić i pokonać dwóch. Myślałem, że pokonałem dwóch, a tak naprawdę pokonałem jedno, bo tam był troszkę taki fake. No i Edgar przyleciał do mnie, próbowałem go pobić i go pobiłem, ale nie należało do mojego konta, lecę do następnego i go pobiłem Colta, więc tak tutaj to wygląda aktualnie, gwiazdki 12 do 9. No próbujemy to wygrać, próbujemy to wygrać, ale czy nam się to uda? Włączyłem hiperdoładowanie troszkę za wcześnie, użyłem skoku i tutaj, no niestety tamten Edgar był mocniejszy, bo użył tarczy i nagle gwiazdki się zrobiły z 18 do 18-17, więc znowu bliska walka, ale tym razem wygraliśmy po moim zabiciu oczywiście Colta. Najlepsza akcja była tutaj, dwóch próbowałem rozwalić, no i rozwaliłem, ale on tego fejka zostawił, no niestety. Tak to wygląda. Zwycięstwo pierwsze. Zobaczymy, co nam tutaj wyskoczy w Stardropie. Oczywiście ten pierwszy Stardrop to jest z tej ścieżki wygranych. No i zdobywaliśmy punkty na zadymiarza, no a teraz gwiazdka. Niestety tylko bardzo rzadka, 100 monet do konta oczywiście z jednej wygranej mistrzostw. Teraz lecimy tutaj całą ścieżkę, widzicie, wszystkie etapy, które są jakie są mistrzostwa. W sklepie mamy nowe przebrania, została przedłużona Melody, mamy bezkresny prezent Njorda, czyli same monety, nowe przebranie do Bibi plus Bibi, oferta specjalna to jest oczywiście Hokejowy Mortis. No i teraz odbieramy sobie oczywiście, nadużywam słowa oczywiście, darmowych prezentów, czyli podwójne PD i monetki. Mamy tu oczywiście nowe przebrania, akurat z tym oczywiście Penny Króliczek, babeczkowy Daryl, DJ MZ, w ogóle bardzo chciałbym tego skina też, tak jak samo to, bo DJ MZ są za błyskotki i mówię, no nie, no co jest grane? No ale na razie nie jest nam dane kupić, za mało błyskotek mamy, a ostatnio właśnie DJ MZ nie były za błyskotki, a teraz jest fajna promocja. Jeżeli chcecie wyrwać, no to zachęcam oczywiście, jeżeli kupiliście ten karnet, to tam na pewno dużo błyskotek doszło do waszego konta. No to co, zaczynamy. Kto pierwszą tutaj będzie miał gwiazdkę? No niestety nasi przeciwnicy. Ja tutaj próbuję naładować sobie ulta, żeby do nich skoczyć. Przeczekać tą chwilę. No ale czy nam się to uda, czy nam się to opłaci, bo przeciwnicy mają już jedną gwiazdkę. No i my tutaj zaczynamy bardziej spokojnie, bardziej jakby profesjonalnie podejść do tego. O, tu chciałem skoczyć do Piperki, ale niestety Piperka uciekła, jakby wiedziała, że będę chciał skoczyć i za chwilę użyła swojego ulta, no i niestety przegrywamy 5-0. Tutaj skoczyłem rachu ciachu, pach pach, no ale 8-bit mnie tu odstraszył razem z Piperką, jeszcze 8-bit ma swoje ulta, on jest naprawdę bardzo mocny, jeżeli ktoś umie inteligentnie nim zagrać, naprawdę potrafi sprawiać problemy. No i nas niestety ściągnęli na taki kozi róg i nie wiemy tak naprawdę, co tutaj zrobić. Piperka nas tutaj straszy, razem z Darylem tam co chwilę czekają. Już widzę, że oni mają dwa ulta mimo wszystko. Próbuję skoczyć tutaj do tej grupki, ale no, Daryl użył ulta i niestety przegrywamy na razie 19-8. Jeden kill, ale widzimy już tutaj, że kill będzie po naszej... Mimo że gdzieś tam walczymy jeszcze, jest 19-13, to już wiedziałem, że no niestety tutaj raczej przegramy. Mimo, zobaczcie, walczymy do końca, ale niestety czas nam się skończył. Tutaj ten czas był niestety po nie naszej korzyści, dlatego oni też się wycofali. No i mamy niestety następną porażkę, czyli 2 z 4 porażek i jednego tylko wina. Chciałbym zaznaczyć, że naprawdę kiepsko nam poszło. Tu odebrano oczywiście z karnetu następną emotkę. No i mamy 19-13, jeszcze jeden kill i wygramy, więc skoczyłem po prostu do Colta i go skończyłem i wygraliśmy ten mecz 21-17. No i wygraliśmy ten mecz, więc mamy dwa winy na dwa przegrane. To dalej nie jest dobra statystyka, no ale zobaczmy, co nam tutaj pokaże za gwiazdkę. Oczywiście nagroda za numer 2 i mamy jakiego star dropa? No niestety tylko bardzo rzadki, come on, bo przydałby się jakiś mocny, na przykład mityczny, żeby dostać jakąś skórkę albo na przykład nowego zadymiarza. Także come on, come on, twórcy, fajnie by było, można w ogóle legendarny trafić w tym odcinku, fajnie by było. Colt tam był, o, tutaj mi się udało, że mieliśmy odporni, bo kurczę by nas zaatakowała. No i aktualnie przegrywamy. Mimo że mamy Spike'a, mimo że mamy tutaj Colta, no to niestety ja tutaj nie byłem dobrym kolegą z teamu, mimo że mamy remis, to próbuję gdzieś tam, tylko że właśnie oni mogą mnie z daleka załatwić, uciekając, a ja chciałbym ich dogonić. No aktualnie zabiłem Mandy i próbujemy to jakoś wykierować, próbuję tutaj jakoś popchnąć zespół do przodu, ale to jest błąd, ja powinienem też gdzieś tam troszkę być cierpliwy, też tam gdzieś uciec. Mimo wszystko wygraliśmy ten mecz, także jestem bardzo zadowolony, mamy 3 wygrane mecze, więc fajnie. Zwycięstwo oczywiście po naszej stronie, czyli zobaczymy, co teraz dostaniemy z Star Drop. Oczywiście wygrana z trzeciej i tutaj niestety tylko bardzo rzadki, więc no niestety tutaj, że tak powiem, twórcy gry nie chcą mnie tu rozpieszczać, Bóg losowości nie jest po naszej stronie. Ale możecie wcisnąć łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, to może losowo gdzieś tam się uda. Mamy nową mapkę, mamy nowy tryb, tym razem Zadyma. Tak naprawdę wybierając tego zadymiarza. Zapomniałem, że to już jest Zadyma, że to nie jest ten. Ale mówię, dobra, lecimy. No i tutaj nie wiem, co się stało. Chyba zablokował mi się telefon, bo oni strzelili mi gola, ja nawet nie wybiegłem, więc nie dziwię się Spike'owi, że był zły, bo tak naprawdę nie zrobiłem nic, żeby obronić tej piłki. Jest 1-0 dla przeciwnika. Bo ja chciałem tu pobić MZ, ale mówię, dobra, ulta użyję w tym momencie i strzeliłem na 1-1. No i tu bardzo szybki comeback, jeżeli chodzi o przeciwników. No i strzelili. Ja już miałem tą piłkę tak naprawdę przy nodze. Już chciałem ją wybić, ale niestety Escobar strzelił tak mocno, że nie daliśmy radę i mamy już trzecią porażkę z mistrzostwa. I ja wiem, tutaj macie całą ścieżkę i ja wiem, że mamy tylko 3 winy i tylko jedną porażkę możemy zaliczyć do tego, aby skończyć te mistrzostwa tylko z 3 winami. Mówię, co się dzieje? To należy pech. Mimo wszystko ja też nie jestem jakoś idealny w tą grę i gdzieś tam też ją psuję. I aktualnie mamy 1-0 i przegrywamy to. Ja przejmuję piłkę i w ogóle to był totalny błąd, bo mówię, chciałem zyskać tą piłkę i tak naprawdę straciłem piłkę i przegraliśmy ten mecz. To był prawie jak samobój i mówię, no nie, cośmy zrobili, przecież ja zrobiłem ostatnią porażkę.
No i przegraliśmy. I naprawdę w te mistrzostwa mam tylko 3 winy i to można pokusić się o wstyd nawet, bo nie poszło nam zbyt dobrze. Mówię, aż zrobię screeny, bo nie dowierzam, co tu się dzieje. Poprzednie mistrzostwa, ale poszło nam lepiej. No ale niestety tylko 3 winy i tak to wygląda. No niestety, nic nie poradzę. Ja dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że będziecie ze mną na bieżąco. I jest mi mega smutno, bo myślałem, że w tych mistrzostwach zdobędziemy więcej nagród i że osiągniemy więcej winów. Tu niestety tylko 3 winy. Tak to jest, jak się gra z randomami. Ostatnio jak grałem z teamem i komunikowałem się z nimi, to lepiej, przede wszystkim lepiej nam szło. No ale tutaj niestety jest to tylko i wyłącznie 3 wygrane. No i przegraliśmy 4 razy, a tam było, można było maksymalnie 4 razy przegrać. Ja dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że w ramach pocieszenia mnie, bo jest mi mega smutno, dostanę subskrypcję na tym kanale dodatkową, no i łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że będziecie ze mną na bieżąco i zapraszam was na następne odcinki już niedługo, już niebawem. Może jutro, a może za 2 dni. Zobaczymy, jak to ustawię i zobaczymy, co nas zaskoczy jeszcze Brawl Stars. Zapraszam was oczywiście na kanał Tori, 2 razy i Damian, bo oni są przede wszystkim na bieżąco, a ja się tym po prostu bawię. Mam nadzieję, że będziecie ze mną na bieżąco. Trzymajcie się i bawicie się razem ze mną. I pamiętajcie o komentarzu. Jakim zadymiarzem chcielibyście, żebym grał przez cały odcinek? Trzymajcie się i na razie, cześć!